Siemanko, dzisiaj na kolejnej robocie obok u sąsiadki. Tu linia narysowana jest, będziemy tu kłaść e, chodnik robić. Także musimy wybrać teraz dwieście milimetrów tej trawy, tej ziemi. No a później zasyp, e, zagęszczenie, no i po kolei ze wszystkim. Także będziemy wrzucać co i jak. Dobra, idzie w miarę fajnie. Także elegancja. Mamy tu pod spodem, na samym dole pod ziemią jest tak, tak zwany czołg, czyli ta kreda. Także jest ok, musimy to wybrać, idzie tak naprawdę zajebiście, można powiedzieć. Także jak dobrze pójdzie, to wykop, zasyp dzisiaj zagęszczony będziemy mieli i tylko czekać wtedy na te płyty. Płyty będą chodnikowe, takie nasze zwykłe, jak w Polsce mamy, tylko że tutaj są sześćset na dziewięćset, ciężkie trochę, bo ponad sześć dych jedna waży. Będziemy kłaść to na mokrą zaprawę. Ja myślę, że to będzie lepiej działało niż, e, niż kłaść to na, na suchy ten. Tym bardziej, że po każdych dwóch rzędach e, tego, tej płyty będziemy mieli rząd cegieł pełnych niebieskich. Tak sobie pani zażyczyła, więc tak będzie miała. Także lecimy z koksem i, i tyle. No myślę, że nie więcej jak godzinka i będziemy mieli elegancko wykopane tutaj wszystko. Także fajnie jest. Pogoda dopisuje, jest sucho, nie pada deszcz, nie będzie błota. Także to jest o co nam chodziło. Działamy dalej. No i końcóweczka. Ostatni kawałeczek. Resztę łopatą trzeba będzie, więc delikatnie. Kacper, to weź odpal łopatę, co? I tam ten. Już to wyczyścimy do końca, będzie na zero. Ile mi się uda, to wybiorę. O.
Co?
Ile mi się uda, to wybiorę, ale resztkę już trzeba będzie łopatą. Koparko manualną.
Szybka akcja, zabrakło nam piachu tutaj, żeby wypełnić do końca to, co pani miała plan. I wpada na pomysł, żeby jeszcze zrobić kawałek chodnika tutaj, tak jak widać, tam linia jest zaznaczona. Także jedziemy teraz z tym. Dodatkowa robota, dodatkowe pieniążki, także nie ma co się martwić. Nie wiem, czy będzie się uda, czy się uda jeszcze to wykopać, ale w sumie pół godzinki czy coś, także myślę, że będziemy mieli to z głowy, nie? Także lecimy z tym. Tu będziemy mieli jeszcze rząd taki na pięć przecinek trzy puszczenia jednego, jedną płytkę na, na szerokość. Co drugi rząd cegła na płasko. Także to samo co tam w sumie, żeby było od jakiś, jakieś połączenie z tamtym chodnikiem, który robimy. Także lecimy. No i dobra, mamy tu wykopane. Można powiedzieć, tą dodatkową robótkę na szybko można było zrobić. Także mam wszystko przygotowane. Zajęło nam to w sumie piętnaście minut, więc nie ma tragedii. Tam też już jest wykopane, mamy całość. Kacper tu wysypuje, zaraz jadę to wyrównać. Nie wiem, czy pani wystarczy tej ziemi, już pewnie będzie chciała więcej. Tam też mam przygotowane już wszystko. Także zaraz lecimy po tłuczeń. No i dobra, lecimy. Yy, mamy już zwiezione na górę, na dół znaczy się, yy, pięć tych tonowych paczek, nie, one nie mają tony, osiemset dwadzieścia kilo czy osiemset siedemdziesiąt. Mamy ich zwiezione już pięć, jest straszny czas zabiera to, bo naprawdę długo to idzie. Koparka jest półtoratonowa, jest silna mimo wszystko, ale no niestety nie podniesiemy na raz worka na taką wysokość. Dobra, także, także musimy to robić tak, to trochę rozładować, a później resztę zaczepiać i, i kombinować. Szału nie ma, no ale trudno. Pięć już poszło, staramy się bałaganu nie robić. Kiszka jest ta, że mamy tu ten kamyczek już rozsypany, nie? Tego... Yy, nie, okej będzie chyba. Kiszka jest taka, że mamy ten kamyczek. Kurde. Mamy ten kamyczek, jak to się nazywa, rozsypany tu i nie możemy sobie pozwolić na to, żeby tu zrobić zbytni bałagan, albo później wybierać ten tłuczeń, czy jak to po polsku się mówi. Chyba tłuczeń, bo to podobno takie czegoś jak na torach rozsypane jest pod, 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 pod podkłady kolejowe mi się przypomina. O! I poszedł worek, ja pier... Może do przodu dać trochę w sumie, no jeszcze. Będzie bałagan, będzie bałagan. Co my poradzimy na to? No nic się nie poradzi.
Trzeba będzie sprzątać. Dobra, zwachlowałem trochę łopatą. Do tego drugiego, żeby tam był lżejszy w sumie. Się śmiałem do Kacpra, że pani przyjechała, ta klientka z zakupów i powiedziała, że you are the most clean builder in the world, że najczystsi na świecie ee, budowlańcy, ale powiedziałem do Kacpra, zobaczysz, pochwaliła za ten, zaraz coś się tam wysypie. No i, no i stało się, nie? Tam pomiędzy jedną a drugą trzeba się zbierać. Wiadomo, że pozbieramy, będzie wszystko czysto, ale sam fakt, że jak ktoś się pochwali, to zaraz musi coś się spieprzyć, nie? Dobra, Kacper już gra na zagęszczarce na dole. Mamy pięć po trzeciej. Także no co, próbuję sam to zaczepić teraz i, i sam wrzucić do tej mniejszej dziury. Tej dodatkowej roboty. Się uda. Zobaczymy, czy to się nam uda. Tak od razu. Szybko icia. Do góry mamy. Uuu, tu jest waga jeszcze. I to gruba. Kurde, muszę cofnąć i wtedy dać do przodu, ale kopara wyje, nie? Próbujemy. O, poszło. Szybko, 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 szybko. No jedź tam. Co za bestia. Blokuje się, muszę iść szybko. Chyba wygraliśmy to. Tą walkę nierówno. Jest gitara. Dobra, zjeżdżam na dół i ten. I zaraz przyjeżdżam po drugą. Dobra, u nas fajrant. Zawijamy się powoli. Już tam slapsy rozładujemy te pięć sztuk. Resztę w poniedziałek zabierzemy, w wtorku zaczynamy kłaść.
No, damperka odstawimy i będzie gitara. Że tu mamy, tu mamy, tu mamy. Pozamykane gdzieś. Dobra, my działamy tutaj sobie. Już. Lecimy pod sznurek z pierwszym rzędem. Mam problem, bo jedna krawędź jest strasznie nierówna. Stąd może widać, jaka tam jest padaczka. Tego trzymamy do zewnętrznej sobie, a to równiejszą trzymamy do wewnętrznej. Kolejny problem to, że nie są w kącie one, także są szparki gdzieniegdzie. Niestety nic na to nie poradzimy. Później przyjdzie ten piasek zasypowy taki na chodniczki i tyle. I będziemy działać. Także lecimy dalej z tematem. Jeszcze w cieniu. Jeśli dwa osiem ma przywalić, także będzie nieźle. Dawaj tu, bo tam nie mamy docinki, będziemy robić ten. Polecimy sobie tu, żeby były gotowe na docinkę obydwa. Pomierzy się je, obydwa się na górze dotnie i będzie z głowy. Zaprawę dajemy taką półsuchą, żeby to nam za bardzo nie pływało.
No tak mo można powiedzieć, że to.
Półsuchą lecimy. Idzie i trochę. Nie robimy na kubki, tylko robimy dookoła całą krawędź. I później przez środek jeden paseczek. I puszczamy. A to po to, żeby jakieś szczury, myszy pod nimi nie latały, gniazd nie robiło, żeby później tu nie coś nie, nie, nie podjeżdżało jakimiś nieprzyjemnymi zapachami po czasie. Jak któryś potrafi, jak któryś postanowi, kurwa, odejść z tego świata i tam zdechnąć pod tym, mogłoby później być nieprzyjemnie tutaj. Patrz tam, którego dajemy, Kacper, pod ten.
Następnego.
No. I którą stroną będzie szedł. Ogólnie tu kładziemy dwa rzędy takie.
Te wyglądają, jakby były równe z dwóch stron.
Dwa rzędy kładziemy yy, tego, a później mamy rząd cegieł niebieskich takich yy, pełnych. I później znowu dwa. Możemy zrobić tylko cztery, co prawda. Czyli dwa paski te, rząd cegieł, dwa paski i rząd cegieł i będziemy zakończać robotę, bo przyjdzie, przyjadą tu chłopy o jakieś werandę stawiać i stopy będą stawiane. Nie wiem, czemu stop nie mogą postawić na chodniku tym, tym bardziej, że on jest, będzie, będzie naprawdę solidny. No ale nie chcą, to nie. Później będziemy się docinać naokoło stop.
Dobra, my mamy już pierwszy rząd puszczony, dwunasta godzina jest, także czas niezły. Sznurek też puściłem, fajnie, bo mam, możemy tu wkręcika sobie dać za krawężnik i ten. I sznurek sobie puszczać. Lecimy od krawężnika do krawężnika, bo innego wyjścia nie mamy. W miarę są w poziomie, także elegancko. No i lecimy z drugim rzędem. Nie jest źle w sumie, nie? Jeśli chodzi o czas. Tak to wygląda. Pani nie chciała innych, ona chciała typowo betonowe mieć tutaj. Chciała nic innego, także robimy to, co klient wybierał. U nas gorąco i mamy przed drugą. W sumie nawet nie patrzyłem dokładnie, która, ale za dwadzieścia. dwadzieścia druga, czyli na luźno wbijamy to. Ten kawałek zaraz Kasper doniesie zaprawę. E, tam już mamy docięty na końcu jeden. No i tu zostanie jedna docinka, tak myślę, do drugiej to skończymy. Także fajnie planowo wychodzi. Tak to wygląda. Trzymamy ten równy w miarę, ten równy bok do środka, bo co drugi mamy cegłę, czyli w sumie nie ma tragedii. Obeszliśmy tą nierówność. Może wam odchylę sznurek, żebyście zobaczyli, jakie one są tu nierówne. Fala jest. Jedna strona tylko jest. Czemu jest ta jedna strona taka, taka nierówna? Nie mam pojęcia. Czy to formy mieli jakieś powalone i z jednej strony była, kurde... Cholera wie. Ale grzeje nam teraz na maksa tutaj, nie? Także lecimy, czekam na Kacpra. I będziemy jechać z tym ostatnim. I cegły sobie zwieziemy, materiał na jutro. I jutro będziemy jecha-, jechać dalej. Może jutro się uda pociągnąć rząd cegieł i z półtora, z półtora sekcji tej, której dzisiaj zrobiliśmy. Fajnie by wyszło, wtedy by nam zostało na poniedziałek w sumie tylko dokończyć, zrobić cegłę i będziemy czekać na ludzi od werandy. Dobra, my po przerwie jesteśmy. Jedziemy ostro z tym. Yy, zaczynamy z cegłówką. Mam kilka sztuk, trochę zaprawy mi zostało. Oblecę sobie, już sznureczek mam puszczony na cegłę. Także lecę z tym. Yy, ile położę, tyle położę. W sumie niewiele, bo tu mi zostało taka kupeczka zaprawy. Także tam, nie wiem, z pięć sześć sztuk i zwozimy sobie materiał na jutro, żeby było na gotowo. Rano wpadamy i jedziemy dalej z koksem. Grzeje niemiłosiernie. No i dobra, zaraz zaczynamy. Zaprawa się już kręci. Mamy wszystko przygotowane na dzisiaj. Na pierwszy rząd slabsów. Także zaraz będę leciał z cegłą. Jeszcze godzinka i będzie po, po sprawie.
No i dobra, puszczony rząd mamy. Teraz sobie odmierzę środek. Tak to było ostatnio. Rozmierzyłem sobie tak, jak robimy to na płytkach, specjalnie z tego powodu, żeby, żeby to kurde miało ręce i nogi. Fajna docinka jest, z dwóch stron są identyczne docineczki. Także wydaje mi się, że, że będzie ok. Co prawda nie ukrywam, że nam jest różnica dziesięć milimetrów. Nie wiem dlaczego. Pewnie przez szpary to, że on nie jest w kącie. I tutaj mamy dłuższą docinkę o dziesięć milimetrów jak z drugiej strony, ale myślę, że na takiej odległości to nie będzie tego widać, także lecimy dalej. No i dobra, my jesteśmy po przerwie, mamy już zniesiony materiał na następny rząd. Yy, namieszane też, także jest przed jedenastą, mamy bardzo dobry czas dzisiaj, dwunasta trzydzieści, trzynasta kończymy. Sprawdzimy, czy będziemy mogli jeszcze rząd cegieł dać po tych dwóch. Ze względu na to, że od werandy stopy będą stały o cztery metry od, yy, od tej ściany, od czoła ściany w tą stronę, więc zobaczymy, czy nam styknie. Jak styknie, to puścimy jeszcze rząd cegieł, ale musimy mieć minimum te sto pięćdziesiąt luzu od tej stopy, żeby jak oni tu będą kopać jakiś, nie wiem, mały stopę, taki fundamencik pod, pod tą ich stopę od, od werandy, żeby nam nie rozpieprzyli tej cegły, bo szkoda by było naszej roboty, nie? Także zobaczymy. Fajnie by było, ja bym był za tym, żeby dzisiaj to położyć po całości. Byśmy mieli dwie sekcje całe skończone. W czwartek postawiam werandę, wpadamy, walimy dwie sekcje, yy, krawężnik i temat skończony. W dobrym czasie, także jeszcze jakiś bonusik zostanie chyba i dla mnie, i dla Kaspra. Także zarobimy ciut więcej niż, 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 niż było w planach. Takie yy, dni lubimy. Dzisiaj fajnie, nie jest tak, yy, nie jest tak gorąco jak wczoraj. No to lecimy, jazda dalej. Puszczam sznurek, no i lecimy dalej. Dobra, mamy za dwadzieścia druga, skończone na dzisiaj. Tak to wygląda. Ktoś by mógł się może pytać, dlaczego nie ma żadnej tu odprowadzenia kanalizy tu przy końcu. Tutaj wszystko było w poziomie ogólnie. Mogliśmy tylko trzymać krawężników. Odpływu nie byłoby za bardzo gdzie, ponieważ nie widzę tu żadnej rynny nawet. A po drugie tu jest czołg kreda, tutaj woda wsiąka moment. Nie mamy zaprawy między na łączeniach tych całych slabsów, więc woda będzie sobie wsiąkać elegancko i tu jest moment, ona leci po prostu w tą ziemię, także, także tyle w sumie. Fajnie wyszło, że tak się skończyło. Trochę w sumie rozkminialiśmy, że słabo, że naokoło też nie pociągnęliśmy cegły niebieskiej, bo fajnie to by wyszło, jakby wszystko było dookoła i tylko w środku te slabsy były. No ale to teraz zresztą nie wiemy, czy klientka by tego chciała. W każdym razie to jest skończone na dziś. Jak będzie weranda wstawiona, to wpadamy na następne.
Siemanko, my na robocie, kolejny dzień. Weranda już zrobiona. Także działamy. Tutaj się plany pozmieniały ogólnie. Tu yy, dzisiaj robimy tylko dwa rzędy kolejne tych właśnie yy, chodnik płyt. I nie robimy ani cegły, ani krawężnika, ponieważ wpadł nowy pomysł. Będzie oczko wodne, jak to mówią po polsku. Pani to narysowała, mniej więcej taki mamy. Tak to będzie wyglądać. I ta cegła wykańczająca na końcu te, tego właśnie chodnika, czyli ona jest tu, ta górna, to właśnie ona będzie wykańczała koniec chodnika i zarazem będzie początkiem oczka wodnego. To będzie na metr dwadzieścia oczko, dziewięćset sześćdziesiąt będzie w sumie szerokie, cały ten basenik. Także coś takiego i będzie na całą szerokość. Tutaj widać, jak slapsy idą, później będzie ten rząd cegieł, będzie oczko, później znowu rząd cegieł i na końcu będzie krawężnik. Także doszło trochę, no ale myślę, że fajnie to w sumie wyjdzie. Ciekawa robota, nie robiłem oczka, jakieś tam fontanny się już robiło, ale oczka nie. No i co? I ta weranda cała tutaj jest, w całej okazałości. Fajnie, bo ma lampeczki już wstawione w te. Także to jest fajna sprawa, mi się wydaje, nie? Że to fajnie podświetlone, nie trzeba nic wieszać ani nic. No i tam jest też druga. Wczoraj żeśmy robili taki ten, mieliśmy dzień w sumie, gdzie mieliśmy już to działać, ale nie mogliśmy, bo oczywiście nie skończyli chłopaki, musieli przyjechać jeszcze wczoraj na pół dnia. No i tu jest taka druga, nie? Do tego porobiliśmy tutaj te slapsy, puściliśmy już wczoraj. Dzisiaj kończymy tamto, zakończamy ten temat tu i mamy finito. Można pisać rachunek i, i później będziemy działać od poniedziałku. Dumper już jedzie na poniedziałek, także będziemy kopać ten. Wykopać musimy na pół metra tam, także będzie trochę ciężko, bo to jest ta kreda zbita, no ale trudno, zrobi się. To tyle, działamy dalej. Dobra, u nas temat zakończony. Fajnie to wszystko wyszło. Równiuśko bynajmniej. Tak być powinno. Będziemy kończyć resztę, jak oczko wodne powstanie, także wrzucimy jakiś materiał z dalszej pracy. Dobra, w sumie zapomniałem e, zakończeniowego filmu dać, ale to się wrzuci e, jeszcze za ten. Mamy godzinę trochę za późno, siedemnasta piętnaście, zobaczcie jaki Kasper zmęczony. E, no i tyle w sumie. E, wrzuci się jeszcze jakiś ten skończ-, ze skończonej roboty, z tego e, oczka wodnego, co będziemy robić, filmik też. A teraz czas podliczenia tygodnia i wypłacenia bonusów. <laughs> Dobra, także trzymaj się, elo.